Straight, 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 straight. It's food there.
Oh.
The mosque and the church.
Turn left, then turn right.
Przyjechaliśmy dzisiaj do Khur, to jest mała miejscowość na południu Libanu i pewnie się domyślacie, śledząc informacje o tym, co dzieje się w tym rejonie świata, że ta mała społeczność chrześcijan żyje w terenie, który jest cały czas zagrożony, w jakimś nieustannym strachu o to, jak się rozwinie sytuacja. Realizujemy tutaj projekty wsparcia, współpracujemy z księdzem Józefem, który jest niesamowicie otwartą i serdeczną osobą. Pochodzi z tej wioski, tutaj teraz też posługuje. Ma w swoim życiu bardzo trudne doświadczenie śmierci ojca, który sprawa została niewyjaśniona, więc jest jakąś raną na jego sercu, a tymczasem jest tutaj po to, żeby wnosić pokój, wprowadzać jedność. W pewnym sensie w jego osobie skupia się doświadczenie chrześcijan, którzy cierpią, którzy znoszą czasami takie nieduże prześladowania, ale codzienne jakieś marginalizowanie, manipulowanie, upokorzenie, a jednak są tutaj po to, żeby realizować Ewangelię Chrystusa i przypominać o tym, że jednego mamy Ojca, a wszyscy jesteśmy braćmi. Dom Wschodni wspiera te wspólnoty właśnie dlatego, że obecność chrześcijan na Bliskim Wschodzie jest obecnością wprowadzającą pokój, jest nadzieją na to, że różnego rodzaju grupy etniczne czy religijne będą uczyły się żyć w jedności, w zgodzie, mimo tych różnic, które je dzielą. Polecam pamięć o naszych braciach na południu Libanu w sposób szczególny w waszej modlitwie, waszej pamięci i oczywiście, jeżeli macie taką możliwość, również waszemu materialnemu wsparciu. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, szczęść Boże.
الآن وفي ساعة موتنا. آمين.
السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة، الرب معك، مباركة أنت بين النساء، مباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح.
يا قديسة مريم والدة الله، صلي لأجلنا نحن الخطأة، الآن وفي ساعة موتنا. آمين.
السلام.